Hej kochani, witam Was dzisiaj o godzinie dwudziestej pierwszej, jest czwartek, a jutro rano jedziemy po nowego konia.
Dowiedzieliśmy się o ogłoszeniu zaraz po jego wystawieniu i zdecydowaliśmy, że od razu jedziemy ją oglądać. Będzie z nią bardzo dużo roboty, bo nie potrafi dobrze chodzić na lonży, nie reaguje też odpowiednio na bata, nie podaje kopyt, więc będzie z nią naprawdę dużo roboty, ale właściciele zdają sobie z tego sprawę, byli właściciele i to było spoko, że nie byli z nami nieszczerzy i po prostu powiedzieli, jak jest.
Przygotowaliśmy podstawowy zestawik tutaj, bacik, lonża, kantar, uwiąz, lonża, rękawiczki, smaczki i jeszcze jeden uwiąz w razie jednego zerwania. Także trzymajcie kciuki i widzimy się rano. Jesteśmy na etapie podłączania przyczepki, żeby na rano wszystko było gotowe.
Chciałabym przypomnieć, żeby przed każdym wyjazdem była sprawdzana przyczepka i ogólnie auto, bo wypadki chodzą po ludziach i miejmy to na uwadze, że wieziemy żywe zwierzęta, więc sprawdzajcie swoje przyczepki przed wyjazdami.
A konie już rżą, bo tylko zobaczyły przyczepkę i usłyszały, że coś się ciągnie. <laughs> Niespodzianka! Podczepiamy jeszcze drugą przyczepkę, ponieważ nie zabieramy tylko konia. A co zabieramy? Zaraz się dowiecie. Hejo, jest piątek rano, a my właśnie jedziemy po koniucha. My jedziemy sobie ym, z przyczepką, po co zobaczycie niedługo. Przed nami sobie jedzie przyczepka na konia, o tam. Widzimy się u koniucha.
I już rozwiewam Wasze wątpliwości. Kupiliśmy bryczkę, czyli spełniliśmy moją, moje marzenie. Bryczka jednokonna. A pakowanie Tami zajęło bardzo krótko, ponieważ weszła za drugim razem i poszło to bardzo sprawnie. Jestem w szoku, bo nie jeździła przyczepą wcześniej. Jazda przebiegła pomyślnie. Generalnie ym, było trochę dziur, przez co myśleliśmy, że ona rzuca tak głową, ale to jednak nie było to. Myśleliśmy też, że zerwała uwiąz, ale po zatrzymaniu i sprawdzeniu się okazało, że wszystko jest na miejscu, tak jak być powinno.
O, ciężko sukę. Nagrywasz?
Tak.
O, z dźwiękiem?
Tak.
Ciężko było sukę dopchać, taka gruba.
O nie. Stać na nią. No. Oj. <laughs> W deskę.
Teraz jak ktoś pójdzie w jakichś raczkach do stajni, to uwaga.
No, nie. Konie stoją i czekają już. Ja tutaj muszę przyjść zapiąć, bo kurczę wiatr nam zwiewa, o. O tak sobie zapniemy. Będzie łatwiej. Tami sobie siedzi w boksie. O, tam widzę, że taśma leży. Nie wiem dlaczego, o co tu chodzi w ogóle. Już się to denerwuje bardzo.
Tutaj Tami już się denerwowała, bo długo czekaliśmy na weterynarza i nadal on nie dojechał, a chciałam ją od razu zaszczepić, bo nie miała bazówki, więc siedziała w boksie długo, długo.
O! No bo to nie koniec generalnie.
Żeby tego było mało, dojechał jeszcze drugi koń Natki, Frugo.
Jowana się z dużym brzuchem mieści, a on ma się nie zmieścić. A w paszporcie nie ma nic wpisanych, że skarpety nie. Ładna kulka, no. No bo jaka to jest? No, patrz to. Może się polubią w ogóle. I zaraz będzie. O, Nutka Tytusa gania, ale Nutka gania wszystkie. Oj, oj, oj. Może pod spodem bardziej podpiąć. O nie, czy ja tego nie nagrywam? Ale ma wyhamowanie. O, Frugo idzie. O, jaki, o, jaki sport horse normalnie. Patrz, tamto się wyrywali od światła drugim miejsce. <laughs> Najbardziej sportowe. Patrz to. O. Dziecko w ogóle. Frugo nie odbierze tego jako atak. <laughs> Nie, żeby tylko te noce przede wszystkim nie... O, podniosła nogę. No. Ojowi, jak się... Ale tak...
Two hours later.
Ogólnie łączenie stada przebiegło tak jak zawsze, pomału, spokojnie i bez żadnych szwanków tak naprawdę. Konie są już doświadczone, powiedzmy, i em, długo nie zajmuje im ogarnięcie nowych członków stada. No poza tymi minimalnymi zgrzytami wiadomo, że bez tego się nie obejdzie w łączeniu stada, ale nikomu się nic nie stało, jedynie co to yy, Nutka raz kopła Frugo, Frugo raz kopnął Niko i chyba na tym się skończyło. Troszkę Tytus uwziął się na Tami, ale, ale już jest spoko.
Niko jak biegnie. Tytus ją troszkę przetyrał, się uwziął leciutko, ale dał jej spokój teraz. A maleństwo za mną tu chodzi słodkie. No, może się przy mnie bezpiecznie czuje. <laughs> Ale fajna taka, duża jestem, powiedz. Muszę rękę podnieść, żeby ją poklepać, więc naprawdę duża, fajna kobyłka. Wow, jestem w szoku, bo sama chciała tutaj podejść do boksów.
Ogólnie Tami to czteroletnia klacz Haflingera yy, z dobrym papierem, jest po Nepomuku, tak jak Tytus zresztą, jest prawie jego całą siostrą, yy, ponieważ jego babcia to jej mama. I tak jak na początku Wam napomknęłam, no nie ogarnia chodzenia na przykład na uwiązie za dobrze, nie chodzi na lonży, nie podaje kopyt, także będzie bardzo dużo roboty z nią. Jest zajeżdżona i też chodzi w bryczce, także to będzie piękne lato, coś czuję. Młoda teraz będzie miała luzu troszkę, w sensie nie będzie chodzić pod siodłem przez najbliższy miesiąc na pewno. Yy, musi się zaklimatyzować, przyzwyczaić do wybiegu, do stada. Yy, no i co, no młody koń, nie będzie tej roboty dużo, oprócz pracy z ziemi.
No i właśnie chciałam powiedzieć, nie nurkuj. No zaraz się zacznie. Będą na trzech podestach tych wanny stały, bo Niko to się jeszcze w nich kąpie. Wariat jeden mały.
O, Frugo się poznaje z Baronem?
Nie, to Walia.
A, z Walią.
Tami skumplowała się z Muńkiem ogólnie, dwudziestodwuletnim. No i tak się nie odłączają. No i tutaj słodziaki dwa. O.
I tutaj zbliżenie na naszą cudowną bryczkę i puszorek i generalnie ja się na bryczkach nie znam, dlatego jej były właściciel będzie do nas przyjeżdżał, y, uczyć mnie, jak to się wszystko zakłada, jak się powozi i tak dalej, i tak dalej. Także trzymajcie za mnie kciuki. O, a tu na koniec chciałam Wam pokazać paczkę od Nuby i ten piękny czapraczek, bo jest cudowny, no. Dostałam, przy, przyleciał do mnie teraz i kurczę, jestem w szoku, jest piękny. Oraz suplementy, ale o foodbooku będzie później. Na koniec wrzucam klip, jak chodziła pod bryczką w dniu przyjazdu do niej i zachęcam Was do lajkowania, subskrybowania i komentowania i mam nadzieję, że będziecie chcieli więcej filmików z Tami w, w roli głównej. Mam nadzieję, że nie myśleliście, że to żart.